To twój wóz? Spociłam się na sam widok tego olbrzyma. Wsiadanie do szoferki stanowiło niezłe ćwiczenie. Czego mam się trzymać? Po mojej stronie jest pochwyt. Tutaj nie. Pomóc ci? Z trudem wlazłam. Co za emocje. Pas okazał się wyjątkowo ciasny. Szczupłym ludziom bywa łatwiej, ale zaparłam się przy swoim. Uda się? Życie to kwestia wyborów. Gdzie lusterko? Wysiądź. Pokieruję tobą. Nie wiem, ile to ma długości. Patrz uważnie. Mamo, przecież cię nie zobaczę bez lusterka. Serio. Nie chcę walnąć w słupki. Nie widzę cię. Co mówiłaś? Tędy? To znaczy. No, tędy. Czuję się jak zawodowy kierowca. Wjechałam na krawężnik? Uważasz? Jasne. Będę krzyczeć, jak zawadzisz. Jedziemy. Na szosie poczułam się znacznie pewniej. Laski z furgonetki. Pewnie. Mama dobrze się bawiła. Mnie też sprawiły przyjemność szerokie zakręty i wymuszanie posłuchu na drodze. Zmieniam pas, spusto. nie wiem. Lepiej niech uważają. Weszłyśmy do świata pogromców szos. Jedziemy ciężarówką. Mama wcale się nie denerwowała. Odrobinę za szybko. Dopuszczają 55, a nie przekroczyłam 50. Co to? Na coś najechałam.